Melanie Hauser, Żona lotnika. Najnowsza książka amerykańskiej autorki piszącej pod pseudonimem. Poprzednio prezentowaliśmy jej powieść historyczno-obyczajową inspirowaną życiem Alice Liddell Hargreaves oraz Lewisa Carrolla pod tytułem Alicja w Krainie Rzeczywistości. Był to szósty przegląd, 2010 rok. Tym razem jest to osadzona w realiach XX wieku powieść biograficzna poświęcona małżeńskiej parze amerykańskich lotników Charlesa Lindbergha i Anne Morrow Lindbergh. On wpisał się do historii światowego lotnictwa pierwszym samodzielnym lotem transatlantyckim z Ameryki Północnej do Europy z 1927 roku. Ona była pierwszą kobietą z licencją pilota szybowcowego, która towarzyszyła mężowi w jego licznych lotach w charakterze nawigatora. Powieść ma formę pisanego przez bohaterkę, zarazem narratorkę pamiętnika, w którym relacja z wydarzeń aktualnych ukazujących ostatnie dni życia Lindbergha, zmarłego w 1974 roku, przeplata się z retrospekcją przedstawiającą wspólne życie ich obojga. Ukazuje Ann Lindbergh jako kobietę, która podporządkowała swoje życie mężowi i dzieciom, rezygnując z własnych ambicji w dziedzinie lotnictwa. Przybliża historię porwania i zamordowania ich niespełna dwuletniego synka, porusza temat działalności wywiadowczej Lindbergha oraz zarzutów o jego antysemityzm, nazizm i izolacjonizm w czasie II wojny światowej, sprzyjanie polityce III Rzeszy, jak i agitowanie przeciwko przystąpieniu Stanów Zjednoczonych do wojny w Europie, a także wątek jego trzech pozamałżeńskich utrzymywanych w tajemnicy przed żoną związków, z których miał 7 dzieci, oprócz pięciorga ze związku z Anną. Powieść ukazuje też pisarską twórczość bohaterki, w tym okoliczności powstania dwóch spośród jej książek. Fali przyszłości, w której starała się usprawiedliwić izolacjonistyczną postawę męża w czasie II wojny światowej, czym przyczyniła sobie samej wielu wrogów, oraz Daru od morza, zaliczanej do literatury feministycznej. Powieść o życiu Lindberghów czyta się z dużym zaciekawieniem. W posłowie autorka oddziela opisane w niej wydarzenia prawdziwe od fikcyjnych.
Eowyn Ivey, Dziecko śniegu. Uhonorowany licznymi nagrodami, w tym nominacją do Pulitzera, debiut literacki amerykańskiej dziennikarki i reporterki, obecnie realizującej się w zawodzie księgarza, to wykorzystująca wplecioną w fabułę ludową baśń rosyjską Snieguroczka, powieść psychologiczna obyczajowa z subtelnym akcentem baśniowej magii, opowiadająca o determinującej życie potrzebie macierzyństwa.
Akcja powieści rozgrywa się w pierwszej połowie XX wieku na Alasce. Tam, w surowym klimacie, zakładając farmę na bezludziu, dobiegające pięćdziesiątki bezdzietne małżeństwo z Pensylwanii postanawia zacząć nowe życie tylko we dwoje i odnaleźć ukojenie w ciężkiej pracy. Ale na miejscu okazuje się, że jeśli nie oboje, to przynajmniej kobieta przywiozła ze sobą dramat niespełnienia i depresję. Na początku drugiej zimy spędzanej w nieprzyjaznej głuszy w życiu bohaterów pojawia się dziecko. Może dziesięcioletnia, na wpół dzika i bardzo niezależna leśna dziewczynka. Dla wychowanej na literaturze profesorskiej córki jest to uosobienie fascynującej kobietę w dzieciństwie baśni o ożywionej figurce ze śniegu, którą i ona też ulepiła teraz w krótkiej chwili beztroski. Dla jej pragmatycznego męża sierotą po zmarłym w lesie drwalu. Ale oboje gotowi są na bardzo wiele, by stała się ich córką, a następne lata poświęcą na zdobywanie jej zaufania i miłości, nigdy nie zdoławszy do końca zgłębić tajemnicy dziewczyny i jej niezwykłości. Jednak gdy jak w baśni stracą ją, gdy już jako dorosłą, nie powtórzą baśniowego zakończenia. Autorka bardzo profesjonalnie, jak na debiut, łączy realistyczny, wręcz naturalistyczny i niepozbawiony akcentów okrucieństwa opis surowego życia alaskańskich osadników z subtelną atmosferą pełnej niedopowiedzeń, tajemniczości i gry wyobraźni, tworząc wciągającą lekturę dla amatorów realizmu magicznego, bliższego jednak słowiańskiemu niż latynoamerykańskiemu. Jak na debiut jest to całkiem dobra powieść obiecująca.
Alexis Jenny, Francuska sztuka wojny. Jest to debiutancka powieść 50-letniego dziś nauczyciela biologii w jednym z liceów we francuskim Lyonie. Ukazała się w roku 2011 i w tym samym roku została uhonorowana prestiżową nagrodą literacką Goncourtów. Nieprzypadkowo powieść ta została doceniona przez krytykę i, jak się wydaje, zyskała sobie uznanie francuskich czytelników. Autor łączy bowiem umiejętność budowania ciekawej narracji, konstruowania literacko przekonujących scen osadzonych w realiach II wojny światowej, a zwłaszcza wojny toczonej w kilka lat później w Indochinach z komunistycznym Wietkongiem, a jeszcze później w Algierii z arabskim ruchem wyzwoleńczym, z szerszą refleksją o charakterze eseistycznym. Powieść ta wpisuje się w dokonujący się nad Sekwaną od wielu już lat publiczny rozrachunek z francuską przeszłością kolonialną.
Jest także głosem, chwilami bardzo gorzkim, w toczącej się debacie o granicach francuskiej tożsamości. Autor wielokrotnie ponawia pytanie o szansę na w miarę znośne współżycie obywateli francuskich o różnych korzeniach narodowych, różnej religii, kulturze i codziennych zwyczajach. Pomysł fabularny Jenniego jest prosty, wręcz banalny. Oto znudzony mieszczańską egzystencją i pracą w korporacji narrator, dość egoistyczny trzydziestolatek, odcinający się dotąd od jakichś głębszych związków z doświadczeniem historycznym swego własnego narodu, najpierw zaczyna fascynować się przygotowaniami do pierwszej wojny z Irakiem w 1991 roku. Później zaś, wyrzucony już z firmy, spotyka w barze na przedmieściu Lyonu weterana z Resistance i wojen kolonialnych, a zarazem rysownika i malarza z zamiłowania Victoriena Salagnona. Nad brzegiem Saony, na targu artystów, nawiązuje z nim rozmowę. Odtąd regularnie będzie się z nim spotykał. Opowieści Salagnona złożą się na fabularną, historyczną tkankę powieści prezentowaną w 6 odsłonach. Warstwę współczesną tworzą wspomniane już rozważania natury eseistycznej, urozmaicone dialogami dotyczącymi bieżących spraw politycznych, a także tematów związanych z malarstwem. Źródeł tak bardzo krwawego we francuskim wydaniu pożegnania się z kolonialnym imperium Jenny zdaje się dopatrywać beznadziejnie przegranej kampanii 1940 roku i w tym, co nastąpiło później, w upokarzającej francuską dumę okupacyjnej niemocy i w nie mniej ponuro wspominanej kolaboracji milionów tzw. szarych Francuzów z niemieckimi okupantami. Dodajmy, że warstwa eseistyczna tej bardzo obszernej, ponad 500-stronicowej powieści jest wyraźnie słabsza niż fabuła historyczna. Bywa nużąca z racji powtarzanych w coraz to nowych wariantach kilku zaledwie myśli, czy też idei fix autora. Dziwna jest na przykład scena, choć bardzo sugestywnie nakreślona, w której narrator zdobywa na chińskim bazarze bawole głowy, podroby, tchawice. Wszystko to bardzo ładnie podaje na półmiskach, aby w ten sposób zaszokować gości i uprzytomnić ich, że są tak bardzo krwiożerczy. Wszystko to oczywiście powoduje konsternację. Goście bardzo starannie zwijają serwetki i bez słowa opuszczają przyjęcie.
Tego typu wyskok czy też eksces głównego bohatera, narratora, prowadzi oczywiście do rozstania z małżonką, a w konsekwencji także do spotkania z Salenionem, dzięki czemu narrator może snuć swoją opowieść. W jednym z wywiadów pytany właśnie o tą kwestię połączenia dwóch wątków w swojej powieści, a więc tego wątku historycznego związanego z wojnami kolonialnymi i wątku współczesnego, no autor przyznał, że związek ten jest taki trochę naciągany. I to jest na pewno pewna słabość tej książki. Powieść mimo wszystko jest ciekawa, pomimo wspomnianych słabości. Propozycja jednakże dla bardziej wyrobionych czytelników, zwłaszcza zainteresowanych wojennymi fabułami i bieżącą debatą publiczną nad Sekwaną.
I Lars Kettler, Świadek, to kontynuacja, trzeci tom, jak dotąd ukazało się 4, kryminalnego cyklu stworzonego przez ukrywającą się pod pseudonimem parę szwedzkich pisarzy. Tom pierwszy pod tytułem Hipnotyzer prezentowaliśmy na 23. przeglądzie w 2010 roku. Tom drugi, Kontrakt Paganiniego, na piątym przeglądzie w 2012 roku. Ciekawa propozycja dla miłośników skandynawskiej prozy kryminalnej. Lektura nie wymaga bezwzględnej znajomości wcześniejszych tomów cyklu.
Lisa Kleypas w Teatrze Uczuć. Kolejny romans historyczny amerykańskiej pisarki osadzony w XIX-wiecznym Londynie. Młoda dziewczyna, chcąc uniknąć małżeństwa z bogatym, ale odrażającym lordem, wpada w ramiona pewnego kobieciarza, szargając tym samym swoją reputację. Dla miłośniczek gatunku. Poprzednio Ścieżka Słońca na 15. przeglądzie w 2013 roku.
Herman Koch, Kolacja. Pierwsza polska publikacja holenderskiego pisarza zajmującego się nie tylko literaturą, ale i aktorstwem. Jest również producentem telewizyjnym. Prezentowana książka jest szóstą powieścią w jego dorobku. Została zekranizowana, a na jej podstawie powstały także sztuki telewizyjne. Fabuła powieści koncentruje się wokół spotkania rodzinnego, podczas którego bohater, narrator historii wraz z żoną, bratem, obiecującym politykiem o znanym nazwisku i szwagierką, mają omówić bliżej niesprecyzowaną kwestię związaną z ich nastoletnimi synami.
Rozdziały powieści, przyporządkowane kolejności potraw w ekskluzywnej restauracji, stopniowo odsłaniają przed czytelnikiem prawdziwy obraz z pozoru zwyczajnej rodziny żyjącej w cieniu angażującego się w politykę i przytłaczającego poprawnością na pokaz krewnego. Wydarzenia zdają się płynąć niespiesznym, wręcz rozwlekłym tempem, które to wrażenie potęgują dygresje i rozmyślania nieco irytującego kontestatora, przymuszonego do spotkania okolicznościami, które z pewnością zaskoczą czytelnika i przywiodą na myśl motywy na przykład Boga Mordu Jasminy Rezy, Funny Games Michaela Haneke czy Upadku Joela Schumachera. Główny bohater, nieco złośliwy, ale dobroduszny malkontent, oddany idealnej żonie i bardzo kochający jedynego syna, okazuje się postacią o wiele bardziej złożoną niż można by sądzić po lekturze pierwszych stron powieści, zaś jego snobistyczny brat w miarę upływu akcji zyskuje diametralnie odmienny od kreowanego przez narratora wizerunek. To znakomity thriller dla wyrobionych odbiorców szukających prozy psychologicznej, poruszającej aktualną tematykę, dotykający kwestii wychowawczych, etycznych i przemocy.